Cześć. Grzebania z AGOpen ciąg dalszy. A tutaj taka oto kierownica. Alternatywa dla zębatek przy kierownicy. Co ciekawe, chodzi to po kanie, więc z tego zestawienia wypadnie oto ten cytron MD13S i bezpośrednio przez to gniazdo pójdzie kabelek do kiery. Do kiery też trzeba podłączyć zasilanie 12 V i powinno to śmigać. Zainteresowani, jak to będzie wyglądać w ciągniku? Dajcie znać w komentarzu. Może jakiś dłuższy materiał z tego by powstał. Pozdrawiam.